Cześć! Parafinę na dłonie zna chyba każdy. Od wielu, wielu lat zabieg parafinowy wykonywany jest w gabinetach kosmetycznych. Ale dzisiaj pokażę Wam urządzenie, które jest zupełnie inne niż te, które do tej pory znaliście. Jest ze mną dzisiaj Ania, która pokaże, jak wykonać zabieg parafinowy parafiniarką Alessandro i opowie nam troszeczkę o tym produkcie. Powiedz nam przede wszystkim, jakie są zalety tej parafiniarki.
Tej konkretnej parafiniarki zalety są takie, że można jej używać bez użycia prądu. To jest najbardziej chyba fantastyczne. Jest to urządzenie bardzo mobilne, leciutkie, łatwe do
Właśnie wydaje mi się ciężkie, ale muszę podnieść sama. Faktycznie bardzo lekkie.
Leciutkie.
<laughs> Tak.
<laughs> Łatwe do wyczyszczenia, do przeniesienia, do spakowania w każdym pomieszczeniu. No, fantastyczne.
To w takim razie jakie działanie ma parafina tutaj, tak?
<laughs>
Jakby w całym tym zabiegu?
Ogólne działanie parafiny jest mocno rozgrzewające. Tworzy się taka okluzja, która zamyka wszystkie substancje aktywne w środku w skórze. Ale nasza parafina dodatkowo jest też bogata w różne substancje odżywcze, więc nie jest samą tylko po prostu płynną parafiną, ale jest takim całym komponentem mocno odżywczo nawilżającym.
To, co jest bardzo ważne tutaj w naszej parafinie, w parafinie Alessandro, to to, że cały zabieg jest bardzo higieniczny, ponieważ mamy osobne jakby pary rękawiczek, tak?
Tak. Tak.
Już z parafiną w środku.
Dokładnie, jest to bardzo higieniczne. Nie moczymy dłoni klientki, tudzież swoich w parafinie, która była już używana, tylko tutaj każda para jest sterylnie zapakowana, tylko dla jednej klientki, nie dostaje się tam powietrza, ani żadne drobne ustroje i oczywiście jest to potem wyrzucane, więc nie jest to jeszcze raz do wykorzystania i dlatego mamy pewność, że teraz przede wszystkim w dobie właśnie, gdzie bardzo dbamy o tą higienę i czystość, jest to zupełnie bezpieczne.
Jakie są wyjątkowe składniki, jaki jest skład tej parafiny? Czy są jakieś takie substancje, które nas zaskoczą?
Takim,
O, może tak.
które nas zaskoczą. Na pewno po pierwsze sama parafina jest bardzo wysokiej jakości, bo generalnie jak wiemy parafina jest to pochodna ropy naftowej. Może brzmieć troszkę strasznie dla nas jako dla kosmetyczek czy w ogóle dla kosmetyki.
Dla klientów przede wszystkim, tak?
Dla klientów, tak, że jest to z ropy naftowej, ale to jest niesamowicie oczyszczona przede wszystkim naturalna substancja. Ta jest wzbogacona dodatkowo o komórki macierzyste pozyskiwane z jabłek i one chronią również nasze komórki macierzyste skóry.
Zaczynamy zabieg parafinowy, będziemy go wykonywać na moich dłoniach, całe szczęście, bo mam już dosyć suche i zniszczone, także na pewno mi się ten zabieg przyda. Jak to wszystko wygląda, opowiedz nam.
W zestawie mamy przede wszystkim rękawiczki, które już są wypełnione parafiną, jeszcze stężoną, taką zimną oczywiście. Aktywator węglowy.
I właśnie jak to wygląda? Dzięki temu aktywatorowi teraz nie potrzebujemy prądu, tak?
Dokładnie, wykorzystujemy naturalne ciepło węgla aktywnego i do właśnie tego aktywatora węglowego wlewamy olejek. On tutaj też zawiera sól, przez co zachodzi reakcja chemiczna, wydziela się para, wytwarza się ciepło. Co mamy jeszcze w zestawie? Aha, możemy użyć jeszcze takiej skarpetki na stopę.
Mhm.
Fantastycznie też. I później już po założeniu ciepłej parafiny na dłonie, tudzież na stopę, ale akurat w tym przypadku dłonie, zakładamy też frotowe rękawiczki, żeby utrzymywało się to ciepło.
Rękawiczki. Jasne. Jest zalecane, żeby wcześniej użyć jeszcze peelingu na dłonie, tak, żeby cały ten martwy naskórek, który mamy taki zniszczony, zetrzeć i żeby te wszystkie substancje, które są w parafinie, mogły się dobrze wchłonąć w naszą skórę dłoni.
Tak.
Zgadza się?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tak to super Ala wytłumaczyłaś.
Czyli co, umieszczamy aktywator teraz w parafiniarce.
Najpierw węglowy. Bierzemy naszą rękawicę, ona ma tutaj specjalne taką folię, no dokładnie takie kieszonki i zakładamy tutaj na boki parafiniarki i drugą w ten sam sposób.
Kieszonki.
Generalnie jest to bardzo intuicyjne i proste w obsłudze urządzenie.
Aż muszę sobie zobaczyć.
Tak, tu mamy założone już rękawiczki.
Może pokażemy, jak to w środku wygląda. Czyli co, tutaj mamy między tym, aha, wkładamy do takiej szufladki jakby ten aktywator z węglem, ok, i po bokach tutaj te rękawiczki z parafiną.
Tak, aktywator węglowy. Tak, tu mamy też takie półeczki, żeby dobrze potem, jak się rozpuści ta parafina, dobrze rozeszła się po całym woreczku.
Ok.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, aktywator lawendowy. Przede wszystkim aromaterapia.
Mhm.
I tak.
Czyli sam zabieg w sobie to nie jest tylko jakby taki zabieg regenerujący, ale też działa na nasze zmysły.
Bardzo, bardzo. W ogóle cała ta procedura od samego początku jest bardzo mocno pachnąca, taka przyjemna, bo zanim się rozgrzeje cała parafina, to już olejek się ulatnia, tworząc naprawdę przepiękny zapach w całym pomieszczeniu.
A jak wiemy też, lawenda jest uspokajająca, relaksująca, więc super sprawa.
A szczególnie teraz na tą zimę, na jesień.
Okres jesienno-zimowy.
Zanim zamkniemy parafiniarkę, wlewamy do aktywatora węglowego olejek lawendowy. Jego jest 50 ml.
I czekamy, aż substancje się ze sobą połączą i zacznie tędy się wydzielać przepięknie pachnąca para.
Ale już czuć zapach lawendy.
Tak, tak. Już przy otwieraniu nawet tego aktywatora, czy tego olejku lawendowego jest bardzo, bardzo przyjemny zapach.
Jak długo trzeba czekać, aby substancje się połączyły i wytworzyły ciepło? Widzę, że tutaj już zaczyna parować.
Tak, to jest dosłownie paręnaście sekund, kiedy ta reakcja chemiczna zachodzi i jeszcze nie jest oczywiście rozgrzana parafina, to dopiero ona będzie rozgrzana w momencie, kiedy już przestanie nam ten olejek parować. To jest tak w okolicach do 10-15 minut.
Okej.
Za ten czas właśnie można wykonać Pani peeling na dłonie przede wszystkim, dobrze je oczyścić.
Peeling dłoni na przykład. No już pięknie pachnie.
Parafina jest gotowa dopiero wtedy, kiedy przestanie nam ta para...
Uchodzić para, tak?
Dokładnie. Przy okazji, tak jak wspomniałaś, czy pytałaś, czy to nawilża pomieszczenie? Tak, jak najbardziej tak. W składzie tego jest czysta woda.
Okej, czyli też mamy przy okazji działanie nawilżające, tak? Powietrze, nawilżacz powietrza.
Tak. Dodatkowo sam olejek lawendowy jest bakteriobójczy i wirusobójczy.
Super.
To teraz w tych czasach bardzo się dodatkowo przyda.
Jasne.
Takie przede wszystkim działanie rozgrzewające wpływa tutaj dobrze na mięśnie i stawy. Jak klientka do nas przychodzi taka zmarznięta, teraz z dworu na przykład na zabieg, albo chociażby na pedikir, na manikir, to możemy ją jak najbardziej takim zabiegiem przywitać w ogóle, tak?
Tak.
Takim rozgrzewającym, ciepłem, pachnącym.
Czyli tak naprawdę to jest taki zabieg spa.
Tak.
Możemy po prostu poczuć się jak przy dobrym zabiegu spa.
Tak, tak samo możemy go wplatać w zabiegi na twarz i ciało, bo gdy pani leży na przykład na zabiegu na twarz z maseczką już, to w tym momencie my jej możemy zaproponować właśnie parafinę na dłonie bądź na stopy. Nasza parafina się już rozgrzała, ostatnie kłęby <laughs> pary się wydzielają, to znaczy, że produkt jest już gotowy do użycia.
Okej, to ja się może rozpłaszczę, żeby było wygodniej.
Tak.
Dobra.
Podwiń sobie ala rękawy. Pamiętamy, że to, co w środku, jest ciepłe i płynne, więc trzeba robić to ostrożnie. Mamy rozgrzaną parafinę. Muszę...
Jest taka cieplutka, przyjemna jest.
Tak, całe urządzenie jest ciepłe. Parafinę rozpuszczoną mamy na samym dole. Ona jest bardzo odpowiedniej temperatury.
Przyjemna, nie jest gorąca, jest przyjemna.
Przyjemna, nie jest gorąca, tak. Zabezpieczenie delikatnie sobie rozrywamy.
I wkładam rękę do środka.
Tak, dokładnie. Proszę.
Powinnam ściągnąć obrączkę?
Powinna ściągnąć obrączkę, <laughs> jeśli nie chcesz mieć jej całej z parafiny.
<laughs> Żeby nie została w środku.
Jak miło?
Przyjemnie, bardzo.
Przyjemnie. Tak, mamy już naszą rękawiczkę założoną i teraz rękawica frotę do utrzymywania temperatury, do ciepła.
Możemy też włożyć sobie ją tutaj tak troszeczkę niżej. O, a w naszych rękawicach frotę mamy jeszcze rzepy. O, więc musimy delikatnie zacisnąć. No i oczywiście nie możemy tą ręką gdzieś podnosić ją do góry, tudzież machać.
Czy to też nawilży mi skórki wokół paznokci?
O tak, bardzo. Bo ta parafina dotrze wszędzie, w każdy zakamarek. Dobra, Alicja, odwróć się w moją stronę. I tak samo znowu rozrywamy sobie tutaj to zabezpieczenie. I zapraszamy.
Gdzie mamy kciuk? W którą stronę teraz?
Tu mamy kciuk, tak?
Okay. Bardzo śmieszne uczucie, <laughs> ale przyjemne.
No, cieplutko. I zakładamy frotową rękawiczkę. I rzepę. Proszę. Teraz jest Pani bezbronna. <laughs> Tak, i w takich rękawiczkach posiedzimy z około 15 do 20 minut, żeby wszystkie substancje aktywne dobrze nam się wchłonęły i zadziałały. I dobrze się rozgrzało.
Czyli ja teraz 15 minut leżę i się relaksuję.
Tak, dokładnie tak. <laughs>
Wszystko zastygło.
Teraz zobaczymy. Ale takie plastyczne, miękkie i dalej troszeczkę ciepłe.
Tak. Ale się paznokcie błyszczą. <laughs>
Wszystko zostało w środku. No. Tak, tutaj jakieś resztki.
Jest to bardzo wygodne, bo przy zwykłej parafinie trzeba ściągać ją z dłoni, tak? Gdzieś te kawałki.
Tak, i to się bardzo mocno krusza. A tutaj mamy tylko o takie resztki.
Tak naprawdę nawet nie musimy teraz myć dłoni.
Naprawdę. Nie, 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 nie. Nie, nie myjmy. Z racji tego, że niech to wszystko sobie popracuje w skórze. O.
Czy na to coś jeszcze będziemy nakładać teraz?
Tak, jak najbardziej. Chcielibyśmy jeszcze zamknąć to całe nawilżenie. Powiedz, jakie masz uczucie w ogóle, czy jest...
Ja przede wszystkim czuję, że jest mi ciepło w końcu w dłonie. To jest najważniejsze. Dłonie są jasne. To jestem zaskoczona, bo ja mam bardzo często takie sine dłonie, czerwone.
Tak.
Są jasne, jest bardzo miękkie, mam wrażenie takiego, jak miała cały czas taką mocną maskę na dłoniach.
Aha.
Takie mam uczucie, no niesamowite.
No to bardzo przyjemne. A pokaż od środka jeszcze dłonie. No, nie widać nigdzie takich zagięć z przesuszenia naskórka.
Tak, tak.
Naprawdę. I bardzo, bardzo mięciutkie.
Bardzo mięciutkie, gładkie i ciepłe przede wszystkim.
<laughs> Ale nie ma takiego tłustego filmu.
W ogóle się ani się nie lepi, ani się nie tłuści, po prostu czuję, że są takie mocno, mocno nawilżone.
No to bardzo się cieszę.
Super.
W takim razie wykończmy sobie zabieg jeszcze dodatkowo, bo oczywiście nie musimy, tak?
Ale bardzo fajnie by było położyć coś jeszcze, taką wisienkę na torcie, żeby Pani czuła się taka dopieszczona. I ja tutaj proponuję produkt nasze niewidzialne rękawiczki, więc zastosujemy sobie nasz produkt Silky Gloves, czyli niewidzialne rękawiczki. I rzeczywiście powiem z własnego doświadczenia, bo bardzo lubię ten produkt, że faktycznie jest to takie uczucie silki. On ma w swoim składzie prawdziwy jedwab, więc też nie jest to jakby tylko sama nazwa. Różne olejki, naprawdę kompozycja jest bardzo bogata i nie zostawia tłustej warstwy, ale to za chwilę Alicja się przekona.
I wmasowuję, tak?
Tak, dam Ci jeszcze troszeczkę, aczkolwiek powiedzmy, że taka jedna pompka by nam wystarczyła. I w całe dłonie wmasowujesz sobie jak standardowy krem.
Już jest bardzo przyjemne.
Powinnaś mieć takie właśnie uczucie jedwabistości, bo to przede wszystkim daje.
I jeszcze pięknie pachnie.
No oczywiście, to zawsze pięknie pachnie.
Zostawia taki film na skórze, ale nie jest on taki tłusty, tylko taki pudrowy. Bardziej takie pudrowe uczucie, bardzo przyjemne, bardzo jedwabiste i delikatne.
Tak. Tak. Często klientki się pytają, a da się tym posmarować dłonie w aucie, nie będę się ślizgać na kierownicy? To jest bardzo częste pytanie i powiem Wam, że ja ten produkt tylko w aucie wożę, <laughs> tak naprawdę nawet nie w torebce, tylko w aucie. Przed wyjazdem do pracy jedna pompeczka wmasowuję i naprawdę uczucie jest niesamowite, gładkości, takiego zabezpieczenia skóry. No i przede wszystkim ona też dobrze wygląda, jest taka mocno wygładzona ta skóra.
Właśnie bardzo ważne jest teraz to w okresie jesienno-zimowym, żeby cały czas nawilżać i dbać o tą skórę, żeby nie robiła się szorstka, bo później wiemy, że jak nie dbamy o tą skórę dłoni, to powstają pęknięcia, a to już jest trudne do zagojenia.
Tak, tak, to trzeba by już było naprawdę robić jakąś terapię leczniczą bardziej niż pielęgnacyjną. Więc to Ci tak ogólnie rzecz biorąc polecam też do torebeczki albo do auta. <laughs> I właściwie mamy zabieg skończony tak naprawdę. Możemy przejść, nawet jeśli robimy zabieg na twarz, już dalej do pielęgnacji twarzy, ciała, jaką mamy ochotę.
Także jak widzicie, parafina Alessandro to nie tylko odżywianie bardzo mocne, higieniczny zabieg, ale również super przyjemność, piękne efekty na długo, tak?
<laughs>
No bo wnika w głąb skóry.
Tak. To nie jest taki zabieg, że umyjesz dłonie i natychmiast ten efekt zniknie, bo rzeczywiście ta skóra jest na tyle zmiękczona i naskórek jest bardzo głęboko odżywiany w każdych jego warstwach.
Widzę też tutaj, że nie ma tych takich odstających skórek bolących, wszystko jest pięknie nawilżone, wygładzone, rewelacja.
Tak.
Kończymy nasz zabieg. Bardzo Wam dzisiaj dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na nasz sklep internetowy www.alessandro.pl. Do zobaczenia.